Tym razem drużynie gości. Drużynie Kosmosu Nowotaniec. Boisko opuszcza grający do tej pory z numerem 19. Jerzy Martin. A w jego miejsce z numerem 15 25. W międzyczasie pada bramka dla drużyny.
Witam na konferencji prasowej po spotkaniu czwartej ligi Igloopol Dębica Kosmos Nowotaniec. W tym spotkaniu Kosmos wygrywa 2-0, a kilka słów komentarza prosimy trenera gości Pastuszak Grzegorz przed Wami.
Nowy sezon, nowe rozdanie w Kosmosie Nowotaniec. Chodziły plotki na koniec poprzedniego sezonu, zresztą tutaj trenerowi też taką rzecz powiedziałem na przedostatnim meczu, że zremisowaliśmy 2-2, że nie wiadomo, czy kosmiczna drużyna będzie funkcjonowała na poziomie czwartej ligi. No jednak mimo starania działaczy dało radę się to poukładać. Dużo zmian, dużo zawodników obcokrajowców odeszło, przyszło większość zawodników z polskim obywatelstwem. No i staramy się na nowo zrobić tak, żeby wszyscy, którzy będą oglądać mecze Kosmosu Nowotaniec, żeby byli usatysfakcjonowani. Chciałbym podziękować tutaj Iglopolowi za dzisiejszy mecz, bo naprawdę moim zdaniem był na wysokim poziomie. Też przyszło dużo zawodników do Iglopolu. Bardzo się obawiałem tego spotkania, bo nie wiedziałem, czym będzie Igloopol dysponował w ofensywie, w defensywie. No mieliśmy troszkę więcej szczęścia i wygraliśmy ten mecz, ale Igloopol to też jest dobra drużyna i moim zdaniem będzie w czubie tabeli w tym sezonie.
Dziękuję bardzo, trener gospodarzy Kamil Machnik.
Witam wszystkich. No na wstępie warto pogratulować tutaj trenerowi zwycięstwa. Myślę, że zasłużonego. Naszym zawodnikom również chciałem podziękować, bo zostawili naprawdę kawał serducha, kawał zdrowia i to było widać na boisku, dlatego warto im za to podziękować. No cóż, nie tak planowaliśmy zainaugurować tą rundę, ten sezon. No aczkolwiek no wiedzieliśmy, że Kosmos dalej dysponuje jakościowymi zawodnikami, jest to jakościowa drużyna, pokazali to na boisku. Tak z przebiegu meczu, będąc obiektywnym, choć do końca nie jestem pewnie, no to była drużyna z większą jakością, z większą ogładą piłkarską i wydaje mi się, że jednak chyba z delikatną przewagą i zasłużenie wygrali, wywożą dzisiaj 3 punkty. No cóż, my nie zwieszamy głów, no, pracujemy dalej, są w naszych szeregach nowe twarze, więc potrzebujemy trochę czasu, żeby ten zespół jeszcze skonsolidować, zintegrować. A myślę, że z biegiem czasu, z treningu na trening, z mikrocyklu na mikrocykl, po prostu te automatyzmy zaczną funkcjonować i jestem przekonany, że nasza drużyna jest jakościową drużyną i że prędzej czy później zaczniemy punktować i po prostu pokażemy swoją jakość. Dziękuję.
Dziękuję obu trenerom, a ja już zapraszam jutro na 11. Igloopol Dębica Lechia Sędziszów, Igloopol 2 Dębica Lechia Sędziszów. Na głównej płycie boiska w niedzielę Igloopol Cracovia, Centralna Liga Juniorów, a seniorzy po raz kolejny na tym boisku pokażą się już w niedzielę z Sokołem Sieniawa. Dziękuję.
Dziękuję.